Czy cukier jest uzależniający? Wielu ekspertów powie, że tak, że cukier jest uzależniający, niektórzy nawet powiedzą, że bardziej niż kokaina. Ale też nikt nigdy nie opierdalał komuś gały za działkę żelek. Mamy tutaj batonika. I skoro cukier jest uzależniający, to jeżeli dodam do niego cukru, to powinien być jeszcze lepszy, nie? Nie jest. Uzależnienia działają też tak, że zaczynamy od czegoś lekkiego, ale coraz mniej nas to stymuluje, więc idziemy do jak najczystszej postaci i formy tego, co nas uzależnia. Więc sprawdźmy, czy łyżeczka cukru rzeczywiście jest taka dobra. Bo problemem koniec końców w takich produktach nie jest cukier, tylko smakowitość tych produktów. A na smakowitość tych produktów oczywiście cukier wpływa, ale też tłuszcz. Jak spojrzymy na makro takiego produktu, to okaże się, że kalorii z tłuszczu jest więcej niż kalorii z węglowodanów. Także to może jednak tłuszcz bardziej uzależnia. Też nie.